Siemka, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będą poranne obowiązki w hodowli. I od razu na początku robimy wyzwanie sto łapek, kolejny odcinek wbija na kanał. Dobra. Hop, hop. Dobra. Jak widać, nic się w hodowli tutaj nie zmieniło. Kot won. Uciekaj stąd. Jak widać, siano mam nowe. Świeże, z jakiś tygodnia temu skosiłem i sobie ususzyłem. Mam tyle i jeszcze raz chyba mam taką kubkę, tylko jeszcze raz większą w szopce, bo już mi się tutaj nie zmieściło. Królikom musimy wody nalać. Oczywiście statywu zapomniałem, muszę zaraz po niego sobie pójść. No i sobie damy. O Jezus. Taka ma informacja w sobotę. W sobotę te dwie samiczki pójdą na sprzedaż, bo pisałem przed chwilą z taką panią, co właśnie będzie brała. I ona właśnie je weźmie. Siana też będziemy musieli dać. Tutaj jest samiczka K C. No nie, mordo? No. Dobra. Więc dajemy jedzenie. Już dawno odcinków też na kanale nie było, więc za to was przepraszam, ale i za live'y, których nie ma, też was przepraszam, ponieważ no, jakby wam to powiedzieć, no jest koniec roku szkolnego, trzeba oceny troszeczkę poprawiać, a do tego wszystkiego jeszcze mi się komputer popsuł. Myślę, że do końca tygodnia będzie naprawiony, musi być, bo ponieważ no, chciałbym live'y robić, ale no nie ma jak za bardzo. To jest właśnie problem. Yy, ale myślę, że to się zmieni niedługo. Myślę, że naprawię ten komputer. Przy okazji sobie troszeczkę porobiłem z nim. To, co miałem, chciałem kiedyś zrobić, nie bój się. Yy, po prostu już zrobiłem to, że w środku cały sobie świeci, no ale co z tego, że świeci, jak nie działa, więc yy, jest troszeczkę z tym lipa, ale to yy, tak jak mówię, do końca, do końca tygodnia powinienem to naprawić, ponieważ coś ze sterownikami się stało. Ale to już mam. Ja sobie to zrobię. Nuzu, nuzu, masz. Ty się zarła? Mhm. Andrzej obok. Yy, w ogóle dużo osób pyta, kiedy będę samiczki dopuszczał, więc to jest tak, że na jesień będę dopuszczał e, Ten K C, jak przyjadę z wakacji, kupię do niej, do niej samczyka. Tą samicę i drugą K C. To mnie po prostu niech ona sobie odpocznie, ona już raczej w tym roku nie będzie nic z nią. Ten możliwe, że coś na zimę z nią będzie, coś na zimę zrobię. Może jakiś jeden wykoci, ponieważ na zimę no będą, obstawiam, że będą mrozy i no nie wiem, czy te młode będą wychowywały się. No ale spróbuję na zimę, zobaczymy. No co, granulat wyjadacie, a paszy nie, no co jest. Ja zboże kupuję, wy nie jecie. No, no wyskakuj. Właśnie zboże mi się skończyło. Yy, tylko do gołębi zostało. Tam jeszcze troszeczkę jest. Ale w sobotę, tak jak mówię, kupi to pani te dwa króliki, to od razu jadę worek. pięćdziesiąt kilo zboża kupić. Żeby, jak kurde, źle zrobię. Yy, tego większego sobie wezmę. Dobra. Ale, ale wyskakiwać. No to dobra, tu im najpierw nasypię. Bo im dałem tam drugie karmidło, jak widać. No i troszeczkę to zboże schodzi. Dzisiaj jest środa. A dopiero w niedzielę robię mieszankę, pełne wiaderko, bo już nie ma. Wyskakuj. Znaczy. No i tam też się cisną samica, siana też im trzeba dać. Siano naprawdę teraz króliki bardzo dużo jedzą. Jak mają świeże siano, naprawdę dużo jedzą. Nawet samiczki kace zaczęły jeść. No co tam? I ja już będę mógł zakocić, one już mają... Yy, one są... No one mają już... Chwila. sześć miesięcy. No tak yy, osiem miesięcy, jak będę się zakacać je, yy, będą miały. Więc dobrze wyjdzie. O Jezus. Dobra, zdejmiemy sobie teraz, będę musiał iść chyba po wodę. Yy, I przy okazji zrobię ten i pójdę sobie po poidło, yy, po statyw. Dobra, jestem z powrotem, mam już wodę, statyw, więc możemy napełniać. Yy, tylko statyw sobie ustawię. Troszeczkę tu muszę podkręcać, już dawno nie używałem statywu. Dawno w sumie filmów nie było. Yy, tu troszeczkę, żeby wyrównać. Mam troszeczkę lipę z tym, bo u mnie jest krzywo i... Ale... Chyba dobra, będzie ok. Więc dobra, ja podchodzę już jedno poidło sobie odkręciłem. Lejek. O, i napełniamy.
Dobra. Zakręcamy i kładziemy obok następne. Yy, sam, tu są, tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć poideł. Dwa poidła nie wziąłem, ponieważ samiczki owce mają jeszcze wodę, a to już, żeby nie zajmować czasu poza odcinkiem, wyle, wyleję im tą wodę i yy, świeżą im dam. I tak w ogóle mam pomysł y, tak y, kury hodować. Tak, nie wiem, czy mówiłem, czy nie. Yy... Nie, mówiłem już. Chyba mówiłem, nie wiem. Ale tak, jeszcze raz mówię, chcę kury hodować yy, max tak cztery, no max cztery kury będę chciał mieć na razie, ponieważ no remont króliczarni jeszcze będę chciał zrobić i no na razie no koszty troszeczkę będę musiał obniżyć. Pomieszczenie mam już takie jako zrobione dla nich. Yy, jeden jeszcze tam jakby no drabinki różne takie, ale jak na cztery kury to dużo nie wyjdzie. Wiadomo, poidła, poidło, karmidło, wybieg jeszcze muszę zrobić, więc no troszeczkę jest pracy, ale to yy, ja sobie to zrobię wszystko, jak przyjadę, tak mówię, z wakacji, yy, więc dużo jak przyjadę z wakacji <laughs> będzie się działo. Yy, I ostatnie, yy, ostatnie poidło napełniamy. O kurde, nie wiem, czy mi się czasami nie wyleje. Trochę się przelałem trochę, ale dobra. Dobra. Ile tam mamy minut? Mamy osiem minut, myślę, że się wyrobię. Więc zawieszamy poidła. Tu muszę znowu podwyżyć. Dobra. A pierw tutaj Andrzejowi. Dobra. Potem tutaj samicy barana. To jest szarego srowka. Tutaj małym. Znaczy no, samicy małym. Ja tu niżej. Taką. Na te młode już będę miał kupców też. Na jednego samczyka i jedną samicę. Jednego samca, jedną samiczkę. Yy, więc troszeczkę już mam na nich też przygotowane. Za niedługo będę je wystawiał, ale to jeszcze trochę. Bo one są to, one są z jedenastego kwietnia. Więc no, już bym mógł w sumie... Nie, za bardzo się nimi tutaj tak nie ten, ale... Dobra, wszystko powieszane. Mm, idziemy po siano. Muszę sobie złożyć. Siano naprawdę yy, moim zdaniem fajnie wyschło, chociaż że raz mi zmokło. Można pogody cały czas nie są takie same, no i, i nie udało się, żeby bez deszczu o, o, po prostu udało się, ale to tak yy, się udało zebrać. Koniczyna tutaj jest yy, i w ogóle, więc powinno im smakować. I tak ma, no, kurde. Widać samiczka kasetaki też je. Zamykamy. Idziemy dalej. E, tu chyba nie miała ta. Andrzej w ogóle mało siana teraz je. On ma jeszcze po stare nawet. Ja to stare mu wyrzucę, dam mu nowe. Coś nie, no, nie, ostatnio mało je. A tam mu nowe. Może z nowym się skusi. Andrzej, może się nowe zjesz. E, tutaj samicy damy. Dobra. E, tutaj młodym to jeszcze chyba będę musiał iść. Bo ten. Dobra, szybko, bo mam jedenaście minut. Nie ma, nie ma co ten, bo potem naprawdę długo się to przesyła i jeszcze troszeczkę siana. Dobra. O, tutaj jest dość dużo koniczyny, więc jeszcze tutaj wiele. Taki pełny paśnik dostaną. Bo one dość dużo jedzą, więc no. Widać młode dość ładne. Leci. Dobra, zamykam. Też jeszcze dacie, czy samiczka K C ma. O, jeszcze samiczce K C damy. I tak mniej troszeczkę, bo ona nie jest za dużo, tak. To... A, dobra.
Muszę tu poluzować, bo ciężko się otwiera, zamyka. No i dobra, to jest tyle w dzisiejszym odcinku, więc sto łapek, kolejny odcinek. Jak ktoś obejrzał do końca, pisze yy, yy, pisze like w opisie. Zobaczymy, kto obejrzy do końca. Yy, no i co? Yy, łapkujcie. No tak, łapkujcie, subskrybujcie, bo już nas jest dość dużo. Już jest tysiąc czterdzieści subskrypcji. Myślę, że do końca tygodnia wbijecie do tysiąc pięćdziesiąt. Zapraszam serdecznie też na grupę, ponieważ tam o wszystkim wam im, no, daję wam informacje, kiedy filmy i w ogóle. Sorry, że tak ten, ale z, z, statyw składam. No i dobra, to jest tyle, więc yy, yy, trzymajcie się, cześć! Piona!